Siemanero, z tej strony Kroolinaria.pl, czyli Ewka Konefka gotująca dla fuszastego królika. Dzisiaj przygotujemy ciasto kokosowe z jabłkami takimi prażonymi. Będziemy do tego potrzebować cukier, będziemy potrzebować mąkę, będziemy potrzebować wiórki kokosowe, ser biały, dodamy też trochę białej czekolady, będzie nam potrzebne trochę oleju, no i oczywiście coś, bez czego nie uda się ciasto, czyli proszek do pieczenia. Lecimy z tym koksem. Wszystkie nasze składniki umieszczamy w misce. Wsypujemy teraz cukier, dodajemy mąkę. Naprawdę to ciasto nie wymaga jakichś skomplikowanych czynności, umiejętności. Wydaje mi się, że każdemu to ciasto się uda. Tu mamy wiórki kokosowe. Przy okazji, jak już tak nam się przyjemnie rozmawia, zapraszam wszystkich do subskrypcji. Tu mamy olej. Zapraszam do subskrypcji, dodawania łapek w górę i do komentowania. Tu mamy proszek do pieczenia. Dawajcie znać, czy wasze królisie doświadczalne lubią takie ciasta, co dla nich robicie, lub może macie jakieś podpowiedzi, co na przykład zrobić, jak króliś jest taki wybredny. Na koniec dodajemy biały serek. Jak widzicie, nic prostszego. Teraz wszystkie składniki sobie po prostu w tej misce merdlamy, mieszamy, próbujemy je po prostu połączyć. Zaraz wsadzimy tam dłoń, żeby móc lepiej połączyć to ciasto. Chodzi o to po prostu, żeby te wszystkie składniki połączyły się w jedną całość. Jak widzicie, nie potrzeba jakiejś maszyny, wystarczy wszystko powsypać i umieścić w jednym pojemniku, zagnieść i cała robota. A później ciasto jest naprawdę przyjemne w smaku, bo jest dosyć puszyste, nie jest suche. A tutaj będzie miało jeszcze to ciasto prażone jabłka.
Tu już sobie wcześniej przygotowałam foremkę wysmarowaną masłem i posypaną bułką tartą. Teraz wykładamy do tego ciasto. Wykładamy połowę. Staramy się je równomiernie rozłożyć. Możecie sobie wspomóc się dłońmi. Teraz wykładamy nasze jabłka, które wcześniej prażyłam z cukrem i z cynamonem. Jeżeli macie taką foremkę silikonową, keksową, to nie potrzeba jej niczym smarować, bo ciasto ładnie odchodzi. Niestety przy tej kiedyś stała mi się tragedia, w cudzysłowie, że ciasto nie chciało wyjść i prawie mi się królik zapłakał na śmierć, bo ciasto nie chciało opuścić foremki, on nie miał co jeść. Teraz na wierzchu układamy kawałki czekolady. Ja jej specjalnie nie kroję, bo ona i tak mi się rozpuści. Proszę bardzo. I teraz na wierzch wykładam resztę ciasta, którą staram się też mniej więcej równo rozłożyć. Tak wygląda nasze ciasto przed wsadzeniem do piekarnika. Wkładamy je do piekarnika. Tak wygląda nasze ciasto w piekarniku. Zamykamy piekarnik i zostawiamy je do upieczenia. Tak wygląda nasze ciasto kokosowe z jabłkami. Ja pozwoliłam sobie udekorować lukrem i jeszcze na wierzchu wyłożyć prażone jabłka. Za chwilę pokażę Wam, jak ono wygląda w przekroju. Kroimy ciasto. Wygląda mniej więcej tak. Ciasto po przekrojeniu jest wilgotne i jest z dodatkiem prażonych jabłek wymieszanych z cynamonem i z cukrem.